A w Rybniku autobusy jeżdżą na wodór. Właśnie oglądamy jeden z takich autobusów.
To jedna z pierwszych tak dużych flot wodorowych w Polsce i jedno z miejsc, gdzie naprawdę widać, jak transport publiczny wchodzi w nową epokę. Tu wodór przestaje być eksperymentem, a staje się codziennością.
Wspomina się, że to będzie przyszłość motoryzacji. Marka NesoBus. Z tego co dowiedziałem się, jest to autobus, są to autobusy produkowane w Polsce. Polskie autobusy wodorowe produkowane w Świdniku.
W Świdniku montuje się wszystko: ogniwa, baterie i cichy napęd, który później wozi ludzi po Rybniku.
Ogniwa wodorowe są na dachu, a wodór zamieniany jest w energię elektryczną, która zasila silniki umieszczone w piastach kół tego autobusu.
Wodorowce i zaskoczył, i chyba miło zaskoczył. Gwarancja cała pojazdowa dwa lata, baterie ogniwo chyba pięć czy sześć. O to chodzi, że zostanie ustąpione, no to producent po trzech latach już nie na tego typu autobus nie daje części, tylko radzi sobie z zajezdnią. Bo kiedyś był taki trend, no dobra, dziesięć lat.
Bardzo duże wyświetlacze, a autobus bez lusterek, tylko z kamerami.
W środku od razu czuć, że to nie jest zwykły miejski autobus. Zamiast lusterek kamery na wysięgnikach, które pokazują kierowcy precyzyjny obraz nawet w deszczu i po zmroku. Cała kabina jest naszpikowana ekranami, a wnętrze pracuje praktycznie bezgłośnie. Żadnego klekotu diesla, tylko miękkie przyspieszenie i delikatny szum silników w kołach. To tu najlepiej widać, jak wygląda codzienność transportu przyszłości.
Właśnie ruszamy wodorowym autobusem na przejażdżkę, ale przede wszystkim na stację ładowania wodoru. Właśnie trwa tankowanie.
Tankowanie wodoru wygląda niepozornie, ale to tu zaczyna się cała magia tej technologii. Pod wysokim ciśnieniem do zbiorników trafia lekki jak powietrze wodór, który za chwilę zamieni się w prąd napędzający cały autobus. Cały proces trwa tylko kilka minut, szybciej niż ładowanie elektryka i czyściej niż tankowanie paliwa. A po napełnieniu zbiorników autobus wraca na trasę, cichy, bezemisyjny i gotowy na kolejne kilometry po mieście. I tak kończy się ta mała podróż w przyszłość transportu. Wodorowy autobus odjeżdża w swoją codzienność, a ja jadę dalej szukać kolejnych historii o miejscach, które zmieniają świat po cichu.